Wraz z nową aktualizacją do gry zostało dodanych aż sześć nowych hyperdoładowań, więc w dzisiejszym odcinku przetestujemy je wszystkie i ocenimy, na które warto wydać pięć tysięcy golda, a których w ogóle nie kupować i najlepiej wywalić je na śmietnik. Więc oglądajcie film do samego końca, aby poznać moje zdanie na temat nowych hyperdoładowań. Ale zanim oczywiście przejdziemy do odcinka, czas wyłonić szczęśliwego zwycięzcę z poprzedniego odcinka. Ta oto osoba zgarnia sto złotych P S C oraz nowy przedpremierowy skin do Penny, Pop Penny. Akcja konkursowa trwa i co każdy odcinek z gry Brawl Stars na moim kanale do końca roku rozdaję po sto złotych P S C moim widzom, którzy mają aktywny kod farell w sklepie. Jeżeli jeszcze nie masz aktywnego kodu, kliknij pierwszy link w opisie, albo jak będziesz grał po prostu w gierkę, wpisz sobie kodzik farell do sklepu i napisz w komentarzu, co zmieniło się na mojej półce względem ostatnich odcinków. Coś nowego doszło, jeżeli jesteście spostrzegawczy, to napiszcie, jaka to zmiana, a wtedy weźmiecie automatycznie udział w konkursie, aby zgarnąć sto Ziko P S C. Pierwszą postacią z nowym hyperdoładowaniem jest Gray. Bardzo długo wyczekiwałem na to hyperdoładowanie i mam nadzieję, że mnie nie zawiodą. Cóż to jest? Uwaga! Jego hyperdoładowanie nazywa się Inny Wymiar. Super atak! Gray otwiera nową parę portali, które chronią jego i sojuszników przez tysiąc, gdy przez nie przechodzą. O kurcze. Brzmi to ciekawie, przetestujmy go. No to lecimy. Oczywiście trybik duo na szybciutko. Jestem bardzo ciekawy, czy dopóki będzie stał mój portal na ziemi, to za każdym razem jak w niego wejdę, będę przywracał sobie tysiąc punktów życia. To będzie takie trochę nieskończone życie. Sprawdźmy, czy tak będzie. Szybciutko nabijamy hyperkę. Dobra, nie trafiam. Świetnie, nie trafiam. To nie będzie wcale takie proste na Greyu. Raz. Oj, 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 oj! Przypał, przypał, przypał. Uciekam tam gdzieś! Dobra, dostała! Berry porobił. Okej, nice. Te portale w tym skinku są przepiękne. Dobra, B B dziesięć, bye bye! Dobra, oj, trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt mi walnęła. Dobra, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Bomba. Nie trafiam, trafiam, trafiam. Jest i hyperka i uciekamy! Nara. No i dobra. Faktycznie odzyskałem tysiąc tarczy. Wchodzę jeszcze raz i uwaga, hop. tysiąc tarczy! I co, wejdę jeszcze raz i znowu tysiąc tarczy? I tysiąc tarczy! Piękne! Dobra, to hyper doładowanie jest naprawdę O P. I tutaj coś mi się wydaje, że mogą niektórzy zacząć marudzić, że ten portal za dużo razy przywraca tysiąc H P. Mhm. Uważam, że jest godny swojej ceny, czyli zapłacenia pięciu tysięcy golda i daję mu dyszkę. Janet też otrzymała hyper doładowanie, które nazywa się Magnum Opus. O kurczę, Janet zachowuje pełną kontrolę nad ruchem podczas super ataku. Co? Ciekawe. Na początku arena treningowa, żeby zrozumieć, o co chodzi. Dajemy ulta zwykłego. Okej, chcę utrzymać się jakby w jednym miejscu. Ona cały czas krąży. Dobra. Używamy hyper doładowania i ulti.
I stoję w miejscu i mogę tak zrzucać na chłopa bezpośrednio mu na łeb bomby? Coś pięknego, dobra. Musimy kogoś w ten sposób pokonać, taki challenge. No to jazda. Ja od razu oczywiście lecę w oponentów, jak najszybciej nabić hyperdoładowanie, a w przypadku Janet to nie będzie wcale takie proste. Dobra, dajmy tutaj sobie może głośnik. Raz, dwa, trzy. Trafiłem, ładnie. Znowu głośnik. Cztery, pięć, okej. Mamy już ulti. Obijam. Trafię? Trafiłem! Sztos! Jeszcze z dwa strzały. Nie trafiam. A, o, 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 o. Dobra, jeszcze znowu głośnik. Uciekam! Dobra, muszę uciekać. Bym się wyłożył. Okej, cofniemy się po tą skrzyneczkę może. Raz, dwa, trzy. Dawno nie grałem Janet. Ja zapominam, że jej ataki są bardzo, bardzo wolne. I trzeba na to uważać. Okej, strzał w niedźwiedzia. Dobra, mój Brock przecież pewnie się wyłoży. Już po nim. Wow! Nita dziesięć? Nie będzie wcale jej łatwo pokonać, coś mi się wydaje. Wow! Ale bym przejął ulti, dobra. Obite? Hyperdoładowanie! I ult! I spójrzcie! Ląduję centralnie jej nad banią i zrzucam bomby. Coś pięknego. Dobra, to hyperdoładowanie totalnie zmienia grę Janet. Late game z tym hyperdoładowaniem zmienia totalnie rozgrywkę, więc jest warty swojej cenki, daję mu dziesięć na dziesięć. Coś mi się wydaje, że teraz coraz więcej osób będzie grało Janet, bo ona bez tego hyperdoładowania, nie okłamujmy się, była naprawdę lipna. Pan Puszka też otrzymał nowego skina, proszę bardzo, oraz nowe hyperdoładowanie, które nazywa się Szczurzy Król. Mały pomocnik przywołuje pięć dodatkowych szczurów. Mały pomocnik przywołuje pięć dodatkowych, to ile łącznie ich będzie? To jest normalny ult. Poleciało pięć szczurów, a to jest z hyperdoładowaniem. Let's go! Wow! Jak człowiek ma przed tym uciec? Gramy. Policzmy sobie, ile razy musimy uderzyć Ashem w przeciwnika, żeby nabić hyperdoładowanie. Jest Leon. Raz, dwa, trzy. Okej, trzy strzały i prawie mamy połowę. Cztery, pięć. Pięć uderzeń i mamy trzy czwarte hyperdoładowania. Sześć, siedem. Okej. Czyli siedem razy musimy uderzyć w przeciwnika. Jest i Rosa, jest i Mortis. I co, mam nadzieję, że mój ból padnie. Uwaga, hyperdoładowanie i myszy! Szczurzy król! Atakuj! Wow, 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 ej! Czemu ta Rosa nie padła? Postaramy się pokonać ich jeszcze raz przy pomocy hyperki. Okej. Cofam. Cofam.
Dobra, Rosa leży. Jeszcze jeden strzał w Mortisa. Hyperka i ult! Łapcie go! Jazda z nim! Leży! Jeszcze zostało dwa, cztery, sześć szczurów w zanadrzu. No i moi drodzy państwo, tutaj ta sama sytuacja co z Janet. Ashem w końcu zacznie grać trochę więcej osób dzięki temu hyperdoładowaniu. Czyli tutaj dajemy dziesięć na dziesięć. Berry też otrzymał hyperdoładowanie, które nazywa się dodatkowa gałka. Słodki piruet upuszcza podwójną porcję lodów. Sprawdźmy. Hyperdoładowanie i ult! O kurcze! dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć lodów zrzuconych na ziemię. Przypominam, że to mnie leczy, a przeciwników obija. Gramy. Coś mi się wydaje, że Berrym się bardzo szybko nabija hyperdoładowanie, ponieważ jego lody utrzymują się na powierzchni i za każdym razem, jak przeciwnik stoi w tych lodach, to dostajemy tam jakiś skrawek, bonusik do hyperdoładowania. Zobaczcie, już mamy prawie połowę. A to początek meczu. Proszę bardzo, widzicie? Oni wchodzą w lody i cały czas otrzymujemy. Dobra, jeszcze jedno obicie leży, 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 leży. Moje, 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 moje. Kurczę, Dag osiem, to będzie ciężkie. Dobra, zabiję go. Nie dostał. Nie, nie zostaw go! Okej, okej, jeden strzał. Potrzebuję jeden strzał zadać i mam hyperkę. Dobra, jest Karl. Dobra, na początku lecimy z Karlem. Dobra, porobiony. I teraz tak. Hyper doładowanko i ult! Let's go! Dobre. Nie ma drogi ucieczki. Jest tyle lodów w koło. Bardzo fajne hyper doładowanie, ale nie jest aż takie O P jak w przypadku Asha lub Janet, więc tutaj daję z y, siódemeczkę. Melody też otrzymała hyper doładowanie i nazywa się, moi drodzy państwo, pełna nuta super atak. Melody dodaje do trzech nut hyper doładowanie. Używając chwytliwego refrenu, nuty hyper doładowania zadają sześćset punktów obrażeń. Co? Ciekawe. No dobra, czyli musimy pierw zaatakować, tak, żeby pojawiły nam się nuty. Ile mamy tych nut? Trzy, trzy. Teraz hyper doładowanie. Ult. Ult. Aha! I w pewnym momencie mieliśmy aż sześć nut. Całkiem ciekawe. Przetestujmy to na polu bitwy. Szczerze wam powiem, że nie wiem, co mam o tym myśleć. Dodatkowe nutki do melodii. Chyba tak delikatnie średnio, co? Jakoś nie jest to nic spektakularnego. Wiadomo, że Melody i tak jest mocna z tymi nutkami, ale takie hyper doładowanie. Wow! Wow! Ja bym to jakoś inaczej ogarnął. Na przykład dodał jej To na przykład za każdym razem, kiedy użyjemy ulta, zostawiamy coś na przykład na ziemi w postaci fali muzycznej, która, nie wiem, podpala przeciwnika, albo paraliżuje, albo mrozi, albo coś takiego. A tak to mamy hyperdoładowanie, które musimy jeszcze użyć przy pomocy ulta, żeby zasilić. Okej. Mamy już sześć nutek. O! No i to nic nie zrobiło, bo nie doszedłem do przeciwnika. Nie wiem, to hyperdoładowanie w ogóle nie cieszy. Jest to chyba pierwsze hyperdoładowanie, które nie warto kupować. Jeżeli wypadnie, to spoko. Takie dwa na dziesięć. Ale oczywiście, moi kochani, tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie dotyczące hyperdoładowań. Wy napiszcie w komentarzu, które wam się najbardziej podoba. Pamiętajcie, bierzcie udział w konkursie, bo do zgarnięcia jest skinek do Penny oraz stówka. Za wszystkich mocno trzymam kciuki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!